Witam.
Brawl and Beyond with a playable Buzz Lightyear.
W dzisiejszym odcinku chciałem jakby wyrazić moją opinię, co myślę, moje przemyślenia o nowym brawll Tallku, który wyszedł w niedzielę, wczoraj, jak to nagrywam. No bo ciekawe rzeczy się stały, no i zaraz do tego przejdziemy, ale dobra, żeby to było jakoś w ogóle poukładane, to dobra. Niech oni tutaj do czegoś przejdą. Dobra. Pierw Buzz Astral. Cóż, no, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek powstanie postać z kolaboracji jakby. Tymczasowa. To jest pierwsza tymczasowa postać w Brawlu. On chyba 4 lutego zniknie i za jakiś czas będzie w grze darmowy dla całkowicie wszystkich. Wszyscy będą mogli go sobie odebrać, nim grać, a puchary, które na nim jakby... Jak wygrasz na nim rundę, to dostajesz puchary, nie? No jak na innych postaciach, ale tutaj, jeśli dobrze zrozumiałem, te puchary będą szły do tych nowych skrzyń, w których można na przykład Godzilla Buzza trafić, jeśli dobrze zrozumiałem. No i jeśli to faktycznie tak działa, jak myślę, no to bardzo dobrze, bo będzie można jakąś fajną skrzynkę zdobyć. No i ja bym chciał bardzo jakiegoś najlepiej hiperładowanego skina trafić, bo te skiny za 300 gemów to które chcę, to jeszcze pół biedy, jakbym nie trafił, bo one są zawsze w grze, nie? No chyba że jakiś ośmiobitowiec wirus, no ale to wiadomo, że takich się nie da trafić. Bo są albo ograniczone, albo ich po prostu już nigdy nie będzie w grze. No i w każdym razie, no ciekawa sprawa, on będzie miał 3 poziomy, zaraz do tego przejdziemy. On trochę jak Surge działa. No za darmo. Przez ograniczony czas będzie. Na poziomie nieskończoności. Nie rozumiem jakby o co tu chodzi, chyba czy jak go zdobędziesz, no nawet to by robiło sens, to od razu będzie na całkowitym poziomie, bla bla bla, tam jakieś rzeczy, no bo to by było beznadziejne kupować jakiś gadżet do Buzza Astrala, który znika w lutym i tracisz monety po prostu. Tryb lasera ma, że strzela laserami, trochę jak Grey to wygląda. Ult trochę jak Pearl.
In a large cone area and still deals damage over time.
Szable będzie miał, to ona jest w ogóle połączeniem z wyglądu jak Surge'a i z ataku jak Bibi. Skacze też trochę jak Surge, tylko że go wywala na pół świata potem bez powodu. Ja w ogóle Toy Story wiem, co to jest, ale chyba nigdy nie oglądałem, a jak tak, to dawno. Ja nie pamiętam do końca, jak to tam się odwalało.
Damage, speed, and defense.
Ma własny poziom mistrzowski. Są różne emotki, no i pewnie to działa tak, że na przykład jak zdobędziesz ten spray i ten tytuł gracza, to to będzie mega rzadkie, i bo pewnie jak to zniknie, no to nie stracisz tego, no bo to by była zwykła strata czasu, więc to jest ciekawe, warto będzie sobie to zdobyć, żeby mieć rzadkie. O, tu jest to pokazane, nie? Tylko ile on dostał teraz? On wygrał, czy...
Pokaż.
Zero trophies like any other brawler, but every trophy
Tak, chyba pierwsze miejsce plus 10 pucharów i one są liczone do tej skrzyni. Ja bym chciał mieć tą najlepszą, tak jak mówię, żeby dropnąć jakiegoś hiperładowanego skina, chociaż wiem, że to nie jest gwarantowane. Tylko pewnie i tak będzie trzeba trochę na to grać, no ale dobra, zrobi się, nie?
Sorry. Skin.
Aby serwerów nie wywaliło tak jak z Edgarem. Dobra, skin Colt Hood. Nie wiem w ogóle, jak z tymi skinami będzie, czy one będą do kupienia w tym nowym, nowym sklepie podobnym do SpongeBoba, czy będą normalnie, czy będą ograniczone jak skiny SpongeBoba. O, jest tyle znaków zapytania.
And there are snakes in his
Spoko skin.
OPBB.
Taka Bibi. Nie wiem, co to jest w ogóle postać z tej story, ale ładna.
Like all brawl things should be. Jessie Jessie, our most
Jessie Jessie. Dokładnie, najbardziej kreatywna nazwa.
Surge Lightyear.
O, to jest sztos. Ja uwielbiam skiny do Surge'a. Wszystkie ma mega, hiper, duper świetne. A ten w dodatku ma być bodajże darmowy, więc super.
Your ally for be available for free in an event we'll
Oferta życia. O, będzie dostępny za darmo w późniejszym wydarzeniu, ale nie wiem, czy chodzi o późniejszą część, czy w trakcie będzie darmowy jakoś, czy będzie do wygrania, oby nie. Ale ja widziałem jakieś tam pokazane rzeczy, że w sklepie był darmowy, no to raczej będzie po prostu to normalnie.
Except Surge Lightyear will be in the shop
Będą dostępne w sklepie w grudniu. Dobra, czyli po prostu będą pewnie, teraz mamy grudzień, czyli za jakiś czas one pewnie wszystkie będą do kupienia, ale za normalne gemy to coś nowego, że wreszcie dają do trafienia wszystkiego. Jak to lubią.
This means presents. Everyone will get our 13
O, no i tu jest to pokazane, dostaniemy tego Buzza Astrala na pierwszy dzień, jakieś tam emotki,
Buzz Lightyear on day one.
pierwszego dnia nawet. O, i to mi się trochę nie podoba. Mega świnie zastąpi mega choinka. I nie, że nie podoba mi się, że mega świnie wywalą, bo mega świnia jest beznadziejna, nic tam się nie trafia. W tej choince pewnie będą większe szanse czy coś. Ale nie lubię tego, że kiedyś święta po prostu były proste. Dostajesz jakieś darmowe rzeczy, możesz kupić skinki w sklepie i tyle. A tutaj jakieś konkursy, jakieś choinki mega. I to jest zawsze to, czego nie lubię. Na przykład pewnie tam będzie trzeba... O, w ogóle bad randoms, good randoms. Pewnie będzie tam trzeba wygrywać rundy, żeby były coś tam lepsze prezenty, tak mówili. I to mi się nie podoba. Nie lubię tego. Nie wiem, masz słabszy klub, masz już przerąbane. Albo na przykład, nie wiem, lagi masz i przegrasz, no i już też. Traci się.
Get tickets every day and you
Otrzymujecie bilety codziennie, ale nie wiem w ogóle, jak to działa dalej. Czekam, aż będą jakieś sneak peeki, youtuberzy to pokażą, bo teraz to jest rozsypka.
Club will open them together on the Those presents, you can get currencies, Gems and the brand new toy skin.
25 grudnia. O!
Pop Penny.
Dobra, przechodzimy do skinków kolejnych. Dobra. Pop Penny, szczerze mówiąc, nie podoba mi się za bardzo ten skin. Ale jakby był za 30 gemów, to spoczko. Ale na pewno nie, bo on jest do wygrania w konkursie tak tanio. Przytulaśny kit. To jest po prostu najlepsze. Dodawać jakiś stary skin w nowym kolorze, na które ludzie czekają. No tak wiesz, no raz na ruski rok dodamy z dwa. Dodać kolejny skin do kita. Przytulaśny kit. Oczywiście. Polarka mojego nic nie przebije mimo wszystko. Zakręcona Lola tak średnio. Ten Daryl. No tego Daryla mam mieszane uczucia. Niby jest ładny, ale ta głowa jakoś nie wiem, coś tu nie gra, szczerze mówiąc. O! W ogóle choinka Spike. Bardzo chciałbym go mieć. Pewnie nie będzie mnie na niego stać, więc obym go trafił. A wątpię w ogóle, że cokolwiek trafię, ale... O! To jest super. Święty Mike Ołaj powraca w nowej wersji, Sugar Bomb Mike. No i co mogę powiedzieć? Po prostu zmiana kolorów. Worek zamiast zielonego jest czerwony i ubranie zamiast czerwonego jest, zamiast być czerwone jest po prostu niebieskie. Nawet fajnie te kolory przypasowali. Myślałem, że będzie miał czerwony worek i zielone ubranie, a jednak tylko ma czerwony worek. Reszta się nie sprawdziła. No i co? Ataki normalnie, wszystko tak jak było u starego. Nazwa gorsza, no ale nazwy już się nie będę czepiał. Dobrze, że chociaż możecie na sekundę nie pokazywać rzeczy. Dobrze, że chociaż powrócił, tak jak mówię. No, widzicie, ataki to się nie zmieniają, jeśli chodzi o tamtego. O! Niedźwiferita, w ogóle świetna nazwa. Lubię takie nazwy połączone, na przykład Sergini, Święty Mike Ołaj. Szczerze mówiąc, nie pamiętam nawet, jak ona wyglądała w normalnych kolorach, więc to jest super, ale nie kupię jej pewnie, bo ona pewnie za jakieś 150 gemów kosztowała. Ja chcę tego Dynamike'a jeszcze kupić, to ciężko będzie.
Two brand new ones available.
A jeszcze dwa. Renifer Bonnie, no nawet spoko, nie wiem, ile będzie kosztowała. Może ją kiedyś kupię na jakiś rok. No i taka Janet, no to ja Janet nie gram, więc wiecie. O! Ta choinka chyba startuje 12 grudnia. To bardzo, bardzo jakby, nie że wcześniej, ale mamy, ja, jak to nagrywam, to jest 9 grudnia, no to niedługo już. No pewnie nic nie trafi. To jest smutne. Kiedyś te Brawl Talki, te Brawlidays, to było wszystko proste, fajne, a teraz zakręcone to jest, że ty nie wiesz w ogóle, o co chodzi. O, to jest nowa postać, będzie ją można... O, w ogóle patrzcie. I to jest to. Jest tu cały pakiecik z pizzami. I tam był ten Surge na końcu. Pewnie to wszystko będzie darmowe. Tego Surge'a raczej nie ukradną nam, bo to by była najgorsza kolaboracja ever. Nie wiem. Kupujesz skina, czy dostajesz i tracisz. Tą postać rozumiem. Tak jakby Godzilla Baza stracić.
No bez sensu. Dobra, nowy konkurs, który coś tam inaczej działa. To w ogóle nie wiem, to jest ten sklep nowy chyba. No trochę jak z tym SpongeBobem, no ta nowa postać będzie można ją za tę pizzę kupić, czyli prawie za free, nie wiem w ogóle, ile tych pizz będzie można w evencie zdobyć, ja nic nie wiem i się pewnie nie dowiem. Jakieś nowe tryby. To mnie nie obchodzi jakoś specjalnie, zobaczy się w grze. A, to jest nowa postać, dobra. Ona w ogóle nie wiem, to jest, ona może cię zamknąć w jakimś pudełku, może cię przez ścianę tego pudełka zastrzelić. Nie pozdrawiam. No to jest to. Ma on przebranie za 30 gemów, no to wiadomo, wszyscy mają. Dobra, miecz laserowy Kenji, są trzy wersje, bo będzie w karnecie. No co mogę powiedzieć? Ośmiobitowiec swojego poprzedniego skina dostał w bodajże w wakacje poprzedniego roku. No tak, można powiedzieć, bo salon ośmiobitowiec i wirus to tylko zmienione kolory starych skinów, a Retropolis powraca zawsze. A oni dodają skiny do Kenjiego. W ogóle ten Mo, ja nie wiem w ogóle różnic nie widać. Ale nieważne. Biegaczka Nita z Bruce'em, nawet spoko, tylko że będzie kosztowała, znając życie, 300 gemów, no to nic z tego nie będzie. Dobra, kolejny skin do Greya. Gwiezdny koń Berry, albo on będzie 300 może też. A nie wiem nic. Kosmiczna Eve, której zdjęcia rozmazane są zawsze na filmach. Nie wiem, czy w ogóle to, co powiedziałem, ma sens, ale dobra. Ja myślałem przez chwilę, że ona serio będzie w rundzie rozmazana, to by było fajne, ale jest normalna. Czy fajne, no dla mnie fajne, dla pewnie dużej ilości osób by się to nie podobało. Jakby się okazało teraz, że się dźwięk nie nagrywa, co mówię, to byłaby porażka. Dobra, Melodii tam, w ogóle Good Randomsy są, to jest skin karnetowy na luty. Trzy wersje, nawet spoko. Dobra, koniec gry Poco. Poco jest spoko, ale mam pirata Poco, więc wiesz. Kolejny skin do Baza. Dla mnie do Baza zawsze będzie najlepszy. Albo Godzilla czerwona, albo ten. Z Bad Randomsów. Nowy zadymiarz Oli. Nie pamiętam, jak to działa. Aha, że to ci chyba może wjechać na łeb przez ścianę, no to świetnie.
Bonnie dashes forward and starts
Ach, ale Edgara nic nie przebije. Przedtem grałem ośmiobitowcem, chłop na mnie wskoczył, prawie go zabiłem, brakło mi jednego hita, on mnie zabił i mi dał łapkę w dół, więc naprawdę pozdrawiam. Jesteście bardzo mili ludzie, którzy grają w tę grę i robią takie rzeczy. Tylko jedna rada dla was, weźcie po prostu odejdźcie z tej gry i nie wracajcie. Walentynkowy Dynamike, ten Bo.
Galactic Gale, Maverick Crow, and Robo Penny. The most
Skiny za 30 gemów, ja nie nadążam nawet.
celebration of the epic World Finals
Dobra, finałowy Leon. Finałowy, nie no, nie umiem mówić nawet, nie mogę tego. Finałów światowych, o.
2024 World Champion. And to all the teams and fans
Zobaczmy, czy coś tu. A, w ogóle kolejny skin do Stu. No, Stu ma same ładne skiny, ale szczerze mówiąc ten to jakoś tak mi się nie podoba. A ja mam fajne skin do Stu jeszcze w dodatku. Mam sportowca, dynię,
Everyone who will have a solo career.
Mikołaja. I tego za 30 gemów to on akurat wiadomo.
Course, bro.
Ale nawet też ładny. Bo Stu ogólnie mi się z wyglądu podoba, te nowe postacie mi się niezbyt. No dobra, to są te walentynkowe skiny, bla bla bla.
29 gem skins.
To są skiny za 30 gemów. Ten Gale jest, szczerze mówiąc, świetny.
Maverick Crow and Robo Penny. The most World Finals The epic World Finals we had this year, and to congratulate Humble, the 2024 World Champion, and to all the teams and fans who
Po prostu przekolorowania. Dobra, no to właściwie wszystko, co chciałem, to chyba powiedziałem, że skiny, no skiny fajne nawet, ciekawa mechanika, tylko że oni za bardzo to komplikują, dodają 50 jakichś darmowych rzeczy, jakieś konkursy, jakieś choinki. Kiedyś to było po prostu, no dostajesz coś darmowego w sklepie, no kupujesz sobie skina, a teraz no traf, no choinka, no wygraj rundę, no odbierz za darmo, no kup w sklepie. Więc no.
watched the show, thank you
Za bardzo skomplikowane moim zdaniem.
next year.
A, jeszcze Hypercharge. No faktycznie. No to właściwie no żadna z postaci, na które czekałbym w tym brawll Talku, nie dostała Hypercharge'a. Chociaż większość fajnych postaci już, które chciałem, to dostało, a w tym brawll Talku dostały Hypercharge postacie takie jak Janet, Ash, Gray bodajże, Eve, Berry. No i wiadomo, ten Buzz Astral miał jeszcze. To on w lutym zniknie całkowicie. Melody jeszcze otrzymuje. No i dobra, tak jak mówiłem, można te peny zdobyć. I chyba, ale nie jestem pewien, ale chyba ten.
W opisie brawll Tallka można chyba sobie odebrać darmową ikonę gracza, to jak nie macie, to odbierzcie sobie. I to by było właściwie na tyle podczas omawiania. Wszystko powiedziałem, co chciałem. No i tyle. Czekamy teraz na aktualizację. Nie wiem nic dalej, o co z tą choinką chodzi, jakie szanse są na trafienie czegoś. Pewnie zerowe, tak jak z demonicznymi, anielskimi stardropami. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Dziękuję za obejrzenie.
Any skin. Free profile icon in the description below.
And now you can totally adjust music and sound effects and settings.
Whoa.